Warstwy dopasowania posiadają kolejną zaletę. Tworzą one maski warstwy, co oznacza, że można fragment tej maski odkryć i wtedy korekcja będzie przeprowadzona na jakimś fragmencie zdjęcia, niekoniecznie na całym. Zaraz Wam pokażę, jak to można wykorzystać w praktyce. Mam tu zachód słońca, który jest taki wyblakły. Poprawię mu zatem kolory za pomocą warstwy dopasowania balans kolorów. Chciałabym, żeby był bardziej czerwony. Ustawiam zatem tak te suwaki, żeby kolory były żywsze. Można sobie tutaj poeksperymentować z tymi ustawieniami. Właściwie dla każdego zdjęcia ustawia się inne wartości w zależności od potrzeb. Myślę, że tak powinno być dobrze, ale chciałabym, żeby to morze pozostało takiego samego koloru, jak było wcześniej. Żeby tylko zmieniły się kolory wokół słońca. Jak można to zrobić? Mogę wymazać część maski za pomocą pędzla i czarnego koloru. Przywrócę domyślne kolory za pomocą D. I teraz, mając jakiś duży pędzel, wielkość pędzla zwiększam nawiasami kwadratowymi z miękką końcówką. Twardość końcówki można zmieniać, wciskając Shift i nawiasy kwadratowe. Jeżeli wciskam Shift i otwierający nawias kwadratowy, otrzymuję pędzel z miękką końcówką. Jeżeli Shift i zamykający nawias kwadratowy, otrzymuję pędzel z twardą końcówką. Ja zatem potrzebuję pędzel z miękką końcówką, więc wciskam Shift i otwierający nawias, a następnie wymazuję część maski.
W ten oto sposób uzyskałam zmianę kolorów jedynie na niebie. Oczywiście w każdej chwili mogę przywrócić zmianę kolorystyczną w tym miejscu. Wystarczy, że zmienię pędzel na biały i zamaluję ten fragment. Bardzo ciekawy efekt można uzyskać, wykorzystując gradient liniowy. Oczywiście kolory biały i czarny. Jak wiecie, czarny odkrywa, a biały zakrywa. Zatem zmienię te kolory tak, żeby czarny był na górze, bo łatwiej będzie mi zacząć rysować gradient od dołu. Wciskam Shift, żeby linia była prosta i rysuję przejście tonalne. Widzicie? Powstało takie przejście pomiędzy tą warstwą oryginalną i warstwą korekcyjną. Jest to bardzo często spotykany zabieg, żeby połączyć ze sobą dwie warstwy.